Mój szwagier zrujnował mój ślub, a teraz mój mąż chce, żebym przeprosiła. Ale to, co powiedziałam, wszystkich zaszokowało. Byłam pewna, że to będzie najpiękniejszy dzień mojego życia. Rok planowania, oszczędzania każdej złotówki z mojej pensji nauczycielki w liceum w Krakowie, niezliczone godziny spędzone na wybieraniu sukni, kwiatów i menu. Marcin, mój narzeczony od 3 lat, był moją opoką. Poznaliśmy się na studiach na Uniwersytecie Jagiellońskim i od razu wiedziałam, że to ten jedyny. Jego spokój równoważył mój wybuchowy temperament, a jego cierpliwość była niemal nieograniczona, prawie nieograniczona, jak się później okazało. Wszystko zaczęło się psuć na tydzień przed ślubem, kiedy przyjechał Tomek, starszy brat Marcina. Tomek mieszkał w Warszawie, gdzie prowadził jakiś biznes, o którym zawsze mówił niejasno i wymijająco. Zawsze był ubrany jak z żurnala, jeździł drogim samochodem i nigdy nie zapominał wspomnieć o swoich sukcesach. Od początku czułam do niego niechęć, ale starałam się być miła ze względu na Marcina. Ania, daj spokój, to mój brat, powtarzał Marcin za każdym razem, gdy próbowałam wyrazić swoje wątpliwości co do Tomka. On taki jest, lubi się popisywać, ale ma dobre serce. Chciałam wierzyć Marcinowi, naprawdę chciałam. Ale coś w sposobie, w jaki Tomek na mnie patrzył, w jego uśmiechu, który nigdy nie docierał do oczu, sprawiało, że czułam niepokój. Jak się okazało, moja intuicja mnie nie myliła. Wieczór przed ślubem, tradycyjny wieczór kawalerski. Nie byłam zachwycona tym pomysłem, ale zgodziłam się, bo wiedziałam, jak ważna jest dla Marcina więź z przyjaciółmi i bratem. Moja przyjaciółka Kasia, która miała być moją świadkową, zorganizowała dla mnie spokojny wieczór panieński w moim mieszkaniu. Maseczki, wino i filmy. Idealne zakończenie mojego życia jako singielki. Będzie dobrze, zobaczysz, zapewniła mnie Kasia, gdy nerwowo sprawdzałam telefon po raz setny. Marcin to odpowiedzialny facet, nie zrobi nic głupiego. Kiwnęłam głową, ale nie mogłam pozbyć się uczucia niepokoju. Coś mi mówiło, że Tomek ma w planach coś więcej niż zwykłą imprezę. O 3:00 nad ranem zadzwonił telefon. Serce podeszło mi do gardła, gdy zobaczyłam nieznany numer. Halo? Odpowiedziałam drżącym głosem. Czy rozmawiam z panią Anną Kowalską? Usłyszałam oficjalny głos. Tak, to ja. Dzwonię z komisariatu policji przy ulicy Szerokiej. Mamy tutaj pana Marcina Nowaka i... Funkcjonariusz zawahał się. Pani narzeczony został zatrzymany za udział w bójce w klubie nocnym. Świat zawirował wokół mnie. Marcin? W bójce? To było tak niepodobne do niego, jak tylko możliwe. Marcin był tym, który zawsze łagodził konflikty, nigdy nie podnosił głosu. Jadę tam, powiedziałam, rozłączając się. Kasia zawiozła mnie na komisariat. Droga ciągnęła się w nieskończoność, mimo że to było zaledwie kilka kilometrów przez nocny Kraków.
W głowie miałam 1000 myśli naraz. Co się stało? Czy Marcin jest ranny? Czy ślub się odbędzie? Na komisariacie zastałam obraz, który na zawsze wyryje się w mojej pamięci. Marcin siedział na plastikowym krześle z podbitym okiem i rozciętą wargą. Obok niego, w nielepszym stanie, siedział Tomek, który, w przeciwieństwie do skruszonego Marcina, wyglądał na rozbawionego całą sytuacją. Ania, ja... Zaczął Marcin, ale przerwałam mu gestem. Co się stało? Zapytałam, starając się zachować spokój. Policjant wyjaśnił, że bracia Nowak zostali zatrzymani po bójce w klubie Gogo. Według świadków Tomek zaczął zaczepiać jedną z tancerek, a gdy ochroniarz interweniował, doszło do szarpaniny. Marcin próbował rozdzielić brata i ochroniarza, ale sytuacja wymknęła się spod kontroli. To nie tak miało być, wymamrotał Marcin, nie patrząc mi w oczy. Tomek zaciągnął nas do tego klubu. Miał być zwykły bar. Daj spokój, braciszku, zaśmiał się Tomek. To twój ostatni wieczór wolności. Trzeba było go porządnie uczcić. Nigdy nie czułam takiej wściekłości jak wtedy. Mój idealny dzień, moje marzenia, wszystko leżało w gruzach przez nieodpowiedzialność Tomka i naiwność Marcina. Możemy go zabrać? Zapytała Kasia policjanta. Tak, wpłaciliśmy już kaucję, wyjaśnił policjant. Ale będą musieli stawić się na przesłuchanie w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu, kiedy mieliśmy być na naszym miesiącu miodowym na Santorini. Bilety kupione, hotel zarezerwowany, wszystko opłacone z naszych oszczędności. Ania, przepraszam. Marcin w końcu spojrzał mi w oczy, gdy wyszliśmy na zewnątrz. To wszystko wina Tomka. Ja nie chciałem... Zawsze jest wina Tomka, prawda? Przerwałam mu, czując, jak łzy napływają mi do oczu. A ty zawsze za nim idziesz jak cień. Jutro. Dziś mamy ślub, Marcin. Za 12 godzin. Będzie dobrze, kochanie, obiecuję. Marcin próbował mnie objąć, ale odsunęłam się. To tylko siniaki, do jutra zejdą. Nie chodzi o siniaki, krzyknęłam. Chodzi o to, że twój brat zawsze był ważniejszy niż ja, niż my. Tomek, który do tej pory milczał z rozbawionym uśmieszkiem, wtrącił się. Oj, nie dramatyzuj, Ania, to tylko mała przygoda. Chłopaki muszą się wyszumieć przed ślubem. Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. Ty naprawdę nie rozumiesz, co zrobiłeś? Zniszczyłeś najważniejszy dzień w moim życiu. Przesadzasz, machnął ręką Tomek. Trochę makijażu na te siniaki i będzie jak nowy. W tym momencie coś we mnie pękło. Przez 3 lata znosiłam Tomka, jego lekceważące komentarze, jego protekcjonalny ton, jego ciągłe wtrącanie się w nasze życie. Wszystko dla Marcina, bo kochałam go nad życie. Ale teraz miałam dość. Wracam do domu, powiedziałam cicho. Sama. Kasia, możesz mnie odwieźć?
Ania, poczekaj! Marcin chwycił mnie za rękę. Porozmawiajmy o tym. Nie ma o czym rozmawiać. Wyrwałam rękę. Zdecyduj, co jest dla ciebie ważniejsze. Twój brat czy ja. Następne godziny pamiętam jak przez mgłę. Nieprzespana noc, czerwone oczy od płaczu, setki wiadomości od Marcina, które zostawiłam bez odpowiedzi. O 8 rano zadzwoniła moja mama. Kochanie, co się dzieje? Marcin dzwonił do mnie, mówił coś o jakiejś bójce. Ślub jest zagrożony? Rozpłakałam się do telefonu. Mama, zawsze praktyczna i konkretna, wysłuchała mnie bez przerywania, a potem powiedziała: przyjeżdżam, będę za godzinę. Gdy przyjechała, objęła mnie bez słowa i pozwoliła mi się wypłakać. A potem usiadła naprzeciwko mnie przy kuchennym stole i zapytała: co chcesz zrobić? Nie wiem, przyznałam szczerze. Kocham Marcina, ale nie mogę tak dalej. Tomek zawsze będzie między nami. To twoja decyzja, powiedziała mama, ale cokolwiek zdecydujesz, pamiętaj, że ślub to dopiero początek. Jeśli teraz nie potraficie rozwiązać problemu, to co będzie później? Jej słowa zapadły mi głęboko w serce. Miała rację. To był test dla naszego związku, test, którego Marcin nie zdał. O 10:00 zadzwonił dzwonek do drzwi. To był Marcin, z bukietem moich ulubionych róż i podbitym okiem, które zdążyło przybrać fioletowo-granatowy kolor. Ania, błagam, porozmawiajmy, powiedział, gdy otworzyłam drzwi. Wpuściłam go do środka. Mama dyskretnie wycofała się do kuchni, zostawiając nas samych w salonie. Przepraszam za wszystko, zaczął Marcin, siadając na kanapie. To, co się stało, to kompletna głupota. Tomek, on zawsze taki był, wiesz o tym. Prowokuje, przesadza, a ja jestem jego młodszym bratem i zawsze czułem, że muszę za nim podążać. Ale już nie jesteś małym chłopcem, Marcin, powiedziałam cicho. Jesteś dorosłym mężczyzną, który za 3 godziny miał wziąć ślub. Wiem, spuścił głowę. I nadal chcę. Kocham cię, Ania. Tomek to Tomek. On się nie zmieni, ale ja mogę się zmienić. Mogę być silniejszy, mogę stawiać mu granice. Chciałam mu wierzyć, naprawdę chciałam. Ale widziałam ten scenariusz zbyt wiele razy. Tomek prowokuje, Marcin ulega, a potem przeprasza. To był niekończący się cykl. A co z miesiącem miodowym? Zapytałam. Masz stawić się na przesłuchanie w przyszłym tygodniu. Przełożymy wyjazd, odpowiedział szybko. To nie problem. Santorini będzie piękne również za 2 tygodnie. A co z Tomkiem? On też ma być na ślubie, prawda? Jako twój świadek. Marcin zawahał się, a moje serce zamarło. Nawet teraz, po tym wszystkim, nie potrafił postawić się bratu. Ania, to mój brat. Nie mogę go wykluczyć z najważniejszego dnia mojego życia. Wstałam z kanapy, czując, jak gniew wraca ze zdwojoną siłą.
Najważniejszego dnia naszego życia, Marcin. I to właśnie Tomek go zniszczył, a ty nadal go bronisz. Nie bronię go. Marcin również wstał. Po prostu to rodzina. Nie mogę go wyrzucić. A ja? Ja nie jestem rodziną. Będziesz. Dzisiaj. Nie, Marcin. Pokręciłam głową. Nie dzisiaj. Nie będzie ślubu. Jego twarz pobladła. Co? Ania, nie możesz. Wszyscy goście, rodzina, przyjaciele. Powinniśmy byli o tym pomyśleć wcześniej. Powiedziałam, czując dziwny spokój. Ty i ja i Tomek, ale teraz jest za późno. Marcin patrzył na mnie z niedowierzaniem, a potem jego wyraz twarzy zmienił się w gniew. To wszystko przez twoje wieczne pretensje do Tomka. Zawsze go nie lubiłaś, zawsze szukałaś wymówki, żeby go atakować. Naprawdę? Zaśmiałam się gorzko. To ja szukam wymówek? A kto zniszczył nasz ślub? Kto spędził noc na komisariacie zamiast odpoczywać przed najważniejszym dniem? To był wypadek. Nie, Marcin, to nie był wypadek. To był wybór. Twój wybór, by pójść za Tomkiem zamiast pomyśleć o mnie, o nas. Nagle drzwi się otworzyły i do salonu wszedł nie kto inny jak Tomek. Wyglądał niewiele lepiej niż Marcin. Podbite oko, zadrapania na twarzy, ale w przeciwieństwie do swojego brata nie wydawał się tym przejmować. Co tu się dzieje? Zapytał, rozglądając się po salonie. Czemu nie jesteście gotowi? Ślub za 2 godziny. Nie będzie ślubu, powiedziałam stanowczo, patrząc mu prosto w oczy. Tomek zaśmiał się. Daj spokój, Ania, nie bądź dramatyczna. To tylko mała przygoda, nic wielkiego. Mała przygoda? Powtórzyłam z niedowierzaniem. Zniszczyłeś nasz ślub, nasz miesiąc miodowy, wszystko, na co pracowaliśmy przez rok. Przesadzasz, machnął ręką Tomek. Trochę makijażu i nikt nie zauważy siniaków. A miesiąc miodowy? Można przełożyć. Nie dramatyzuj. Spojrzałam na Marcina, oczekując, że stanie w mojej obronie, że w końcu postawi brata na miejsce. Ale on stał tam, niezdecydowany, rozdarty między nami. Widzisz? Zwróciłam się do Marcina. To zawsze będzie tak wyglądać. Zawsze będziesz wybierał jego stronę. To nieprawda, zaprotestował Marcin. Po prostu to skomplikowane. Nie, to nie jest skomplikowane, odpowiedziałam. To bardzo proste. Wybierasz jego albo mnie. Ania, nie stawiaj mnie przed takim wyborem. Już postawiłam. Tomek prychnął. Daj spokój, Marcin, nie daj się jej szantażować. Jesteśmy braćmi. Rodzina jest najważniejsza. Patrzyłam, jak Marcin walczy ze sobą, jak jego wzrok wędruje między mną a Tomkiem. A potem zobaczyłam to. Moment, gdy podjął decyzję. I nie była to decyzja, na którą liczyłam.
Ania, może ochłońmy, powiedział Marcin łagodnie. Odwołajmy dziś ślub. Przełóżmy go o miesiąc. Dajmy sobie czas na przemyślenie wszystkiego. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale nie z żalu, a z gniewu. Nie ma co przekładać, odpowiedziałam, zdejmując pierścionek zaręczynowy. Już podjęłam decyzję. Położyłam pierścionek na stoliku i wyszłam z pokoju, zostawiając Marcina i Tomka samych. W kuchni czekała na mnie mama, która przytuliła mnie bez słowa. Odwołamy wszystko, powiedziała cicho. Zajmę się tym. Ty odpocznij. Kiwnęłam głową, nie mając siły na nic więcej. Słyszałam, jak Marcin i Tomek wychodzą z mieszkania, słyszałam trzask drzwi i głośny śmiech Tomka. Ten śmiech prześladował mnie przez wiele kolejnych nocy. Następne dni były jak koszmar. Odwoływanie rezerwacji, zwracanie prezentów, tłumaczenie rodzinie i przyjaciołom, co się stało. Najgorsze były noce. Leżałam sama w łóżku, które miało być nasze, i zastanawiałam się, czy podjęłam słuszną decyzję. Może powinnam była dać Marcinowi jeszcze jedną szansę. Może z czasem nauczyłby się stawiać granice Tomkowi. Ale potem przypominałam sobie wyraz twarzy Marcina, gdy musiał wybierać między mną a bratem. I wiedziałam, że postąpiłam słusznie. Tydzień po nieudanym ślubie Marcin zaczął do mnie wydzwaniać. Nie odbierałam. Przychodził pod mieszkanie, zostawiał listy i kwiaty. Ignorowałam wszystko. Potrzebowałam czasu, by dojść do siebie, by zrozumieć, co się właściwie stało. 2 tygodnie później, gdy wracałam z pracy, zobaczyłam znajomy samochód zaparkowany przed moim blokiem. To był Mercedes Tomka. Serce zabiło mi mocniej, ale nie ze strachu, a z gniewu. Jak śmiał tu przyjeżdżać po tym wszystkim? Tomek czekał na mnie przy wejściu do klatki schodowej, oparty nonszalancko o ścianę, jakby był właścicielem całego świata. Cześć, Ania, przywitał mnie z tym swoim irytującym uśmiechem. Musimy pogadać. Nie mamy o czym, odpowiedziałam chłodno, próbując go wyminąć, ale Tomek zastąpił mi drogę. Marcin jest załamany, powiedział. Nie je, nie śpi, ciągle tylko o tobie mówi. Musisz z nim porozmawiać. Nie muszę nic, odparłam, patrząc mu prosto w oczy. A teraz zejdź mi z drogi. Ania, nie bądź taka! Jego ton zmienił się na bardziej poufały. Oboje wiemy, że wróciłaś do Marcina. To tylko kwestia czasu. Więc może odpuść sobie te fochy i wróć do niego. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Tomek naprawdę myślał, że wszystko można załatwić kilkoma słowami, że jego zachowanie nie miało żadnych konsekwencji. Naprawdę nie rozumiesz, co zrobiłeś? Zapytałam, czując, jak gniew wraca ze zdwojoną siłą. Zniszczyłeś nasz ślub, zniszczyłeś nasz związek, zniszczyłeś wszystko. Tomek przewrócił oczami. Daj spokój, to była tylko głupia bójka. Przesadzasz. Nie, Tomek, to nie była tylko głupia bójka. To był symptom czegoś większego. Tego, że zawsze byłeś ważniejszy dla Marcina niż ja.
Że zawsze stawiał ciebie na pierwszym miejscu. No i co w tym złego? Zapytał Tomek z irytacją. Jesteśmy braćmi. Krew jest gęstsza od wody. A miłość? Co z miłością? Co z zobowiązaniami, które Marcin chciał wobec mnie podjąć? Miłość przychodzi i odchodzi, machnął ręką Tomek. Ale rodzina jest na zawsze. Patrzyłam na niego z niedowierzaniem. Czy on naprawdę był tak ślepy? Tak samolubny? Wiesz co, Tomek? Powiedziałam w końcu. Żal mi ciebie. Żal mi ciebie, bo nigdy nie zrozumiesz, co to znaczy naprawdę kogoś kochać. Co to znaczy stawiać kogoś innego ponad siebie. Jego twarz stężała. Nie potrzebuję twojej litości. Ania. I Marcin też nie. Prędzej czy później zobaczy, że dobrze się stało, że do tego ślubu nie doszło. Może masz rację, przytaknęłam. Może naprawdę dobrze się stało, bo dzięki temu zobaczyłam, kim naprawdę jesteś i kim jest Marcin, gdy musi wybierać między tobą a mną. Wyminęłam go i weszłam do klatki schodowej, nie oglądając się za siebie. Słyszałam, jak Tomek coś za mną krzyczy, ale nie zwracałam już na to uwagi. Ten rozdział mojego życia był zamknięty. Minął miesiąc. Powoli dochodziłam do siebie. Wróciłam do pracy w liceum. Spotykałam się z przyjaciółmi, starałam się żyć normalnie. Ale Kraków nagle wydawał mi się za mały. Na każdym rogu czaiły się wspomnienia. Tu mieliśmy pierwszą randkę, tam kupiliśmy pierścionek zaręczynowy, w tamtej kawiarni planowaliśmy ślub. Pewnego dnia Kasia zaproponowała mi wyjazd do Gdańska, gdzie jej kuzynka miała wolny pokój na wynajem. Zmiana otoczenia dobrze ci zrobi, przekonywała. Tylko na kilka tygodni. Na wakacje. Pomyślisz, odpoczniesz. Początkowo byłam sceptyczna, ale im dłużej o tym myślałam, tym bardziej podobał mi się ten pomysł. Dlaczego nie? Nic mnie tu nie trzymało. Wzięłam urlop w szkole i wyjechałam. Gdańsk okazał się być dokładnie tym, czego potrzebowałam. Morze, świeże powietrze, nowi ludzie, którzy nie znali mojej historii, nie patrzyli na mnie z litością. Wynajęłam pokój u kuzynki Kasi, Marty, która prowadziła małą księgarnię na Starym Mieście. Zaoferowała mi pracę na pół etatu, którą z radością przyjęłam. Nauczycielka polskiego w księgarni, śmiała się Marta. Idealne połączenie. Dni mijały spokojnie. Pracowałam w księgarni, spacerowałam po plaży, czytałam książki, które od dawna odkładałam na później. Wieczorami często siadałyśmy z Martą na balkonie, piłyśmy wino i rozmawiałyśmy o wszystkim i o niczym. Powoli zaczynałam czuć się lepiej. Pewnego dnia, gdy obsługiwałam klientów w księgarni, Do środka wszedł wysoki mężczyzna w okularach. Coś w jego uśmiechu sprawiło, że serce zabiło mi mocniej. Dzień dobry, przywitał się. Szukam czegoś o lokalnej historii. Jestem tu pierwszy raz i chciałbym poznać miasto. Turysta? Zapytałam, prowadząc go do odpowiedniego działu. Nie do końca, odpowiedział z uśmiechem. Przeprowadziłem się tu miesiąc temu z Warszawy. Dostałem pracę na Uniwersytecie Gdańskim. Profesor? Zapytałam zaciekawiona. Doktor, sprostował. Michał Wiśniewski, Katedra Historii. Anna Kowalska, przedstawiłam się. Polonistka z Krakowa, chwilowo księgarka. Rozmowa płynęła naturalnie. Michał był inteligentny, dowcipny i, co najważniejsze, słuchał z prawdziwym zainteresowaniem. Gdy wychodził, zapytał, czy mógłby zaprosić mnie na kawę. Dopiero co wyszłam z poważnego związku, ostrzegłam go. Nie szukam niczego nowego. To tylko kawa, odpowiedział z uśmiechem. I rozmowa. Nic więcej. Zgodziłam się. I tak zaczęła się nasza znajomość. Kawa raz w tygodniu przerodziła się w spacery po plaży, wizyty w muzeach, dyskusje o książkach i filmach. Michał był zupełnym przeciwieństwem Marcina. Pewny siebie, stanowczy, wiedział, czego chce. A ja? Ja zaczynałam odzyskiwać radość życia. 2 miesiące po przyjeździe do Gdańska zadzwonił do mnie Marcin. Zawahałam się, widząc jego numer na wyświetlaczu, ale w końcu odebrałam. Ania? Jego głos brzmiał inaczej, jakby postarzał się o kilka lat. Możemy porozmawiać? Słucham, odpowiedziałam chłodno. Wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale tęsknię za tobą. Popełniłem błąd, największy błąd w moim życiu. Powinienem był cię wybrać, nie Tomka. Zamknęłam oczy, czując, jak dawny ból wraca. Ale nie był już tak ostry, tak przeszywający jak kiedyś. Marcin, minęły 3 miesiące. Wiele się zmieniło. Wiem, westchnął. Słyszałem, że wyjechałaś do Gdańska. Ale może moglibyśmy spróbować jeszcze raz. Zacząć od nowa? A co z Tomkiem? Zapytałam, choć właściwie znałam już odpowiedź. Pokłóciliśmy się, przyznał Marcin. Po tym, jak do ciebie poszedł, powiedziałem mu, że przekroczył granicę, że to wszystko jego wina. Nie rozmawiamy od tego czasu. Poczułam dziwną satysfakcję, więc w końcu Marcin przejrzał na oczy, ale było już za późno. Cieszę się, że w końcu postawiłeś mu granicę, powiedziałam szczerze. Ale to nie zmienia faktu, że między nami wszystko się skończyło. Ania, proszę. W jego głosie słyszałam desperację.
Daj mi jeszcze jedną szansę. Przyjedź do Krakowa, porozmawiajmy twarzą w twarz. Nie, Marcin, odpowiedziałam stanowczo. Nie wrócę do Krakowa i nie wrócę do ciebie. To, co było między nami, się skończyło. Jest ktoś inny? Zapytał cicho. Zawahałam się. Czy Michał był kimś innym? Byliśmy przyjaciółmi, tak, ale czy to coś więcej? To nie ma znaczenia, odpowiedziałam w końcu. Po prostu idę dalej. I tobie też radzę to samo. Po tej rozmowie czułam się dziwnie lekka, jakby ostatni ciężar spadł mi z serca. Zamknęłam definitywnie ten rozdział mojego życia. Tego wieczoru spotkałam się z Michałem na kolacji. Opowiedziałam mu o rozmowie z Marcinem. O wszystkim, co się wydarzyło. Słuchał uważnie, nie przerywając, nie oceniając. I jak się teraz czujesz? Zapytał, gdy skończyłam. Wolna, odpowiedziałam z uśmiechem. Naprawdę wolna. Michał uśmiechnął się i chwycił mnie za rękę. Cieszę się. Zasługujesz na szczęście, Ania. I wtedy, patrząc w jego oczy, wiedziałam, że to dopiero początek mojej nowej historii. Historii, w której to ja decyduję, kto jest w niej najważniejszy. Minął rok. Gdańsk stał się moim nowym domem. Dostałam pracę w liceum, wynajęłam własne mieszkanie z widokiem na morze. Michał i ja byliśmy razem, powoli budując coś, co wydawało się solidne i prawdziwe. Pewnego dnia dostałam wiadomość od Kasi. Tomek jest w szpitalu. Wypadek samochodowy. Marcin prosił, żeby ci przekazać. Patrzyłam na te słowa, nie wiedząc, co czuć. Mimo wszystko, co się stało, mimo bólu, który mi zadali, nie życzyłam im źle. Jadę do Krakowa, powiedziałam Michałowi tego wieczoru. Muszę to zamknąć raz na zawsze. Michał objął mnie i pocałował w czoło. Rozumiem. Chcesz, żebym pojechał z tobą? Pokręciłam głową. Nie, to coś, co muszę zrobić sama. Kraków przywitał mnie deszczem. Miasto niewiele się zmieniło, ale ja byłam już inną osobą. Poszłam prosto do szpitala. Marcin siedział na korytarzu przed salą, w której leżał Tomek. Wyglądał na zmęczonego, starszego. Ania? Spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Naprawdę przyjechałaś? Tak, potwierdziłam. Jak on się czuje? Źle, westchnął Marcin. Złamany kręgosłup, liczne obrażenia wewnętrzne. Lekarze mówią, że może już nie chodzić. Poczułam ukłucie współczucia. Niezależnie od tego, co Tomek zrobił, nikt nie zasługiwał na taki los. Mogę go zobaczyć? Zapytałam. Marcin kiwnął głową i zaprowadził mnie do sali. Tomek leżał podłączony do różnych urządzeń, blady i mniejszy niż go pamiętałam. Gdy mnie zobaczył, jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Ania?
Wyszeptał słabym głosem. Co ty tu robisz? Przyjechałam, gdy usłyszałam o wypadku, odpowiedziałam, siadając przy jego łóżku. Jak się czujesz? Jak gówno, zaśmiał się gorzko. Ale chyba na to zasłużyłem, co? Nie odpowiedziałam. Tomek westchnął. Przepraszam, Ania. Za wszystko. Za ślub. Za to, jak cię traktowałem. Byłem dupkiem. Zawsze byłem dupkiem. Dlaczego? Zapytałam cicho. Dlaczego tak się zachowywałeś? Tomek zamknął oczy. Bo byłem zazdrosny, przyznał. Marcin zawsze był tym dobrym, tym mądrym, tym odpowiedzialnym. A ja? Ja byłem nieudacznikiem, który udawał sukces. Mercedes na kredyt. Firma na skraju bankructwa. Długi u wszystkich znajomych. A Marcin miał ciebie. Miał prawdziwą miłość. Miał szczęście. Chciałem mu to zabrać, pokazać, że nie jest taki idealny. Słuchałam go z niedowierzaniem. Więc o to chodziło? O zwykłą ludzką zazdrość? Nie wiedziałam, powiedziałam szczerze. Myślałam, że po prostu mnie nie lubisz. Lubiłem cię, zaśmiał się słabo Tomek. Byłaś zbyt dobra dla Marcina, zbyt idealna. A ja chciałem, żeby był jak ja, nieszczęśliwy. Nagle wszystko nabrało sensu. Jego zachowanie, jego ciągłe prowokacje, jego niechęć do mnie. To nie była niechęć, to była zazdrość. Marcin bardzo za tobą tęskni, powiedział Tomek po chwili. Nigdy nie przestał. Może powinnaś z nim porozmawiać? Pokręciłam głową. To już koniec, Tomek. Mam nowe życie, nową miłość. Przyjechałam, bo chciałam zamknąć ten rozdział. Tomek patrzył na mnie przez chwilę, a potem kiwnął głową. Rozumiem. I cieszę się, że znalazłaś szczęście. Zasługujesz na nie. Wyszłam z sali i znalazłam Marcina na korytarzu. Wyglądał, jakby postarzał się o 10 lat. Dziękuję, że przyjechałaś, powiedział. To wiele dla niego znaczy. I dla mnie. Marcin, musimy porozmawiać, powiedziałam, siadając obok niego na ławce. O nas, o tym, co się stało. Kiwnął głową, czekając. Kochałam cię, zaczęłam. Naprawdę cię kochałam. Ale to, co się stało przed ślubem, pokazało mi, że nie moglibyśmy być szczęśliwi. Zawsze byłabym na drugim miejscu. Zawsze po Tomku. To nieprawda, zaprotestował Marcin. Po tym, co się stało, zrozumiałem swój błąd. Zerwałem z Tomkiem wszystkie kontakty. Dopiero wypadek nas pogodził. Cieszę się, że zrozumiałeś, powiedziałam szczerze. Ale dla nas jest już za późno. Znalazłam kogoś, kto stawia mnie na pierwszym miejscu. Marcin wpatrywał się w swoje dłonie. Więc to koniec? Naprawdę koniec? Tak, potwierdziłam. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie mam do ciebie żalu. To, co się stało, było trudne, ale może było nam potrzebne. Oboje dorośliśmy, oboje się zmieniliśmy.
Marcin spojrzał mi w oczy. Jesteś szczęśliwa? Zapytał cicho. Tak, odpowiedziałam bez wahania. Jestem szczęśliwa. Uśmiechnął się smutno. Więc ja też jestem szczęśliwy. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze, Ania. Wyszłam ze szpitala z uczuciem zamknięcia, jakby ostatni puzzle w układance mojego życia wskoczył na swoje miejsce. Zadzwoniłam do Michała. Jak poszło? Zapytał. Dobrze, odpowiedziałam, idąc przez deszczowy Kraków. Lepiej niż się spodziewałam. Myślę, że w końcu zamknęłam ten rozdział. Cieszę się, powiedział ciepło. Wracasz jutro? Tak, pierwszym porannym pociągiem. Będę czekać. I wiedziałam, że będzie. Michał zawsze dotrzymywał słowa. Zawsze był tam, gdzie obiecał. Gdy wsiadałam do pociągu następnego ranka, czułam się lekka jak piórko. Kraków i wszystko, co się z nim wiązało, zostawiłam za sobą. Przede mną był Gdańsk, Michał i nowe życie, które sama wybrałam. Gdy pociąg ruszył, uśmiechnęłam się do siebie. Czasami najgorsze rzeczy w naszym życiu prowadzą nas do najlepszych miejsc. Mój zniszczony ślub doprowadził mnie do prawdziwego szczęścia. Tomek miał rację w jednym. Rodzina jest ważna. Ale prawdziwa rodzina to nie zawsze ta, z którą dzielimy krew. To ci, którzy stawiają nas na pierwszym miejscu, którzy kochają nas bezwarunkowo, którzy są z nami w najgorszych momentach. I teraz, rok po najgorszym dniu mojego życia, mogłam szczerze powiedzieć, że jestem wdzięczna za to, co się stało. Bo gdyby nie to, nigdy nie znalazłabym odwagi, by zacząć od nowa. Nigdy nie poznałabym Michała. Nigdy nie odkryłabym, jak silna potrafię być. Gdy pociąg mknął przez polskie krajobrazy, napisałam wiadomość do Michała. Wracam do domu, do ciebie. Bo teraz wiedziałam,